No, witam serdecznie, króciutki na naszą platformę do Bielska. Chcemy pokazać na EcoStyl. Kto teraz do nas przyjdzie, odwiedzi nas tutaj, także będzie mógł dostać. Są różne promocje, są Black Weeki, czarne piątki. Polecam, jest 50%, 80%. U nas masz 100% Black Week, także przychodząc do nas dostaniesz gratis takie produkty nasze rolnicze, jak jabłko ekologiczne, pokaż, zobaczyć na filmiku. Dostaniesz taką skrzyneczkę jabłek, dostaniesz takie produkty, o, wszystko, dwie kapusty, marchewka, burak, czarna rzepa i pęczek czosnku. Wszystko to jest Black Week, nie wysyłamy, tylko na miejscu, kto będzie nasze produkty. Marchewka bez żadnych oprysków, nie nawalone azofoski czy mocznika, tylko na oborniku kurzym. Do tego dajemy gazetkę naszą i teraz w ciągu do 6 grudnia, do Mikołaja dajemy taki czarny blik, 100% piątek czarny. Także zobaczcie, kto będzie chciał, oczywiście wpadnie, to se nabędzie nasz zakwas buraczany, czy nabędzie czosnek dodatkowo, czy jajka pierwsze w Europie. Pokazuję jajeczko, 30 groszy jajko, pierwsze od młodej kury, kura Sussex, kurka jarzębata i czy kurka karmazyn. Od tych trzech kur, młode kury, 24 weszły w nieśność. Każde jajko jest zapłodnione, co dostają, zobaczyć na filmikach, jak karmiona kura. Także zapraszamy, od soboty zaczynamy jajka, bo nazbieramy tych jajek dla Was. I te produkty teraz dostaniesz, zaznaczam, nie wysyłamy pocztą, tylko i wyłącznie na miejscu, kto przyjedzie, dostaje w prezencie taką paczuszkę. To jest Black Week, 100% Black Week. Do tego nasza kapusta, oczywiście każda główka ma do kilograma, nie ma żadnych azofosków, nie opryskiwana, wrotyczem opryskujemy. Pokazałem na wielokrotnie, kto zna moje filmiki, to widzi, jak my działamy. A więc im będzie mógł nabyć na miejscu i kapustę, my tylko z kminkiem, z ziołami, 22 zioła, imbirem i kurkumą fermentowane. Także to wszystko do nabycia u nas. No i oczywiście octy również nabędzie sobie pierwszy ocet z tarniny, czy z pokrzywy, czy czysto jabłkowy, czy nawet zakupując taką malusieńką buteleczkę octu z tarniny, dostanie taki pakiet w prezencie. Do tego zioła, pokazuję, są mielona pestka, pierwszy raz w Europie tak zrobiona pestka, tarniny, jarzębina, głóg, imbir, kurkuma, rewelacyjna przeziębienie, do tego łyżka miodu, również miody do nabycia u nas spadziowe. Zapraszamy, nigdzie nie ma, w bardzo dobrej cenie, gryczany, spadziowy, od soboty jest u nas to wszystko do nabycia. Do 6 grudnia, kto już przyjdzie teraz w najbliższych dniach, nawet jutro może przyjechać, dostaje w prezencie taki pakiet promocyjny. Także tylko dla naszych znajomych, kto nas zna, kto nas odwiedza, kto nas tam lajkuje. Zapraszam, pozdrawiam wszystkich. Nie musisz mi dawać palucha, nie musisz mi dawać serducha, bylebyś mnie czasem posłuchał, tak jak ja zawsze mówię. Dziękuję i życzymy miłego dnia. Dzięki.